Cześć! Czy Twój pies przybiega do Ciebie tylko wtedy, kiedy skusisz go smakołykiem? Nie możesz niczego od niego wymagać właśnie, jeżeli nie pokażesz mu jedzenia w dłoni, jeżeli nic nie masz, macie totalnie w nosie? Jeśli tak, posłuchaj do końca. Postaram się podpowiedzieć Ci, co można zrobić, żeby wyeliminować ten problem. Po pierwsze, jeśli zawsze wyciągałeś smakołyka wtedy, kiedy coś chciałeś, chciałaś od swojego psa, to nic dziwnego, że Twój pies skojarzył to, że uwagę na Tobie skupia się wtedy, kiedy jest jedzenie, a kiedy go nie ma, nie trzeba się na Tobie skupiać. Jak to odwrócić? Po prostu dodaj do smakołyka słowo. Jeżeli chcesz zawołać swojego psa po to, żeby dać mu jeść, żeby go pogłaskać, czy tam zaproponować jakiś kontakt, który Twój pies lubi, pobawić się. Jeżeli chcesz z nim popracować, zawsze najpierw zawołaj go jakąś komendą. Może być to imię, może to być hej, może to być ej, może to być smoknięcie, zagwizdanie, cokolwiek, co sobie wybierzesz. I zanim pójdziesz po tą saszetkę ze smakołykami, po prostu zawołaj tym słowem psa. Pies bardzo szybko skojarzy sobie, że słowo zapowiada przyjemność, słowo jest takim bodźcem, którym dla niego będzie oznaczał: biegnę do mojego opiekuna, bo na pewno coś ode mnie chce i na pewno coś mi da. Tak samo słowo dodaj nagrodę. Jeżeli ograniczasz się do nagrodzenia psa samym smakołykiem, to zawsze będziesz musiał wyciągać tego smakołyka. No bo w jaki inny sposób zakomunikujesz psu, że dobrze zrobił? Skoro zawsze był to smakołyk wpychany do pyszczka, czy tam wyszarpywany przez psa z ręki. Zanim dasz psu smakołyk, żeby go pochwalić, właśnie, pochwal go słownie. Super, dobry pies, ekstra, tak, rewelacja i dopiero niech wleci smakołyk. Wtedy Twój pies nauczy się tego, że to słowo jest zaznaczeniem, nie samo jedzenie. To jest też dobry sposób na to, żebyś mógł, mogła się z tych smakołyków w końcu wycofywać i żeby nie musiało być ich tak dużo, czyli żebyś miał, miała coś, czym tego smakołyka będzie można zastąpić. No i trzecia bardzo ważna rzecz. Nawet jeśli zastosujesz dwie poprzednie rady, nic Ci to nie da, jeśli tych słów będziesz używał, używała nadmiernie. Pies bardzo szybko kojarzy, że dane słowo z czymś Z czymś się równa. Natomiast jeżeli przestanie się równać i będziesz to słowo wypowiadać po prostu bez żadnego kontekstu, pies znowu bardzo szybko nauczy się, że można to słowo totalnie olewać. Dlatego mów do psa tylko wtedy, kiedy faktycznie czegoś od niego chcesz, albo inaczej. Wypowiadaj te konkretne słowa wtedy, kiedy faktycznie będzie się to z czymś wiązało. Bo jeżeli będziesz je wypowiadał po prostu tak o w powietrze, przestaną one mieć swoją moc. Jeżeli zastosujesz te trzy rady, gwarantuję Ci, że pies zacznie bardziej się na Tobie skupiać i będzie mniej takich momentów, w których będzie trzeba wyciągać to jedzenie właśnie po to, żeby psa przekupić czy skupić na sobie. Oczywiście to nie jest tak, że stosując te trzy rzeczy nagle przepracujesz wszystkie problemy, jakie masz ze swoim psiakiem, ale to są takie rzeczy, bez których tak naprawdę nie da się ruszyć, bo dzięki temu masz uwagę psa, a bez uwagi psa no nie da się nic zrobić. Mam nadzieję, że te rady były dla Ciebie pomocne. Jeśli tak, daj koniecznie znać mi w komentarzu. Zaobserwuj mój profil po to właśnie, żeby widzieć nowe filmiki i dalej, mam nadzieję, rozwijać się dzięki nim, rozwijać siebie i swoją relację z psem. I widzimy się na kolejnym nagraniu.